Reprezentacja Polski do lat siedemnastu otworzyła dwa tysiące dwudziesty rok turniejem w hiszpańskiej La Mandze i meczem z Gruzją. Przed pierwszym gwizdkiem zespół, jak widać, rozgrzewał się w koszulkach z dedykacją dla Kacpra Kozłowskiego, który uległ wypadkowi na początku stycznia i może pauzować nawet kilka miesięcy. W poszukiwaniu nowych rozwiązań w ofensywie trener Marcin Dorna dał szansę dwóm debiutantom, Mateuszowi Fornalczykowi z Polonii Bytom i Kacprowi Sezonience z Lechii Gdańsk. To właśnie ten drugi przeprowadził pierwszą groźną akcję biało-czerwonych. W ósmej minucie, wychodząc do prostopadłego podania na prawą stronę, napastnik jeszcze próbował ścinać do środka. Jego dośrodkowanie zostało zablokowane, ale Polacy mieli stały fragment gry. Z narożnika dorzuca piłkę Patryk Kusztal, jest Szymon Włodarczyk i napastnik Legii Warszawa wyprowadza biało-czerwonych na prowadzenie. Jak zobaczymy w powtórce, świetnie zaatakował tę piłkę napastnik, ale chyba sam nie do końca wiedział, którą częścią ciała uderzył. Nieważne, Polacy mieli prowadzenie. Po chwili to znów Szymon Włodarczyk próbował z dystansu, uderzenie celne i tyle można o tym powiedzieć. Natomiast kolejna sytuacja z udziałem tego napastnika była znacznie groźniejsza. Ubiegł on obrońcę, ściął w pole karne i w ostatniej chwili został zablokowany przez stopera. Nasz napastnik był najgroźniejszym zawodnikiem w tym spotkaniu. Tu znów wyszedł do prostopadłego podania. Wydawało się, że był pierwszy przy piłce, no ale znów musieli się asekurować obrońcy reprezentacji Gruzji. Z dystansu dla odmiany próbował Patryk Kusztal, tutaj jeszcze rykoszet. Natomiast Polacy świetnie funkcjonowali w średnim pressingu przed przerwą, próbowali wielu akcji szybkich, rywalizując jeden na jednego na połowie, szukając kombinacyjnych akcji, które jeszcze nie wypalały, tak jak w tej sytuacji zagranie Kisiela do Sezonienki. Był natomiast jak zwykle Szymon Włodarczyk. Tutaj jeszcze nie udało się oddać strzału, dośrodkowania próbował Kusztal, ale piłka jak zwykle trafiła do Włodarczyka i ten mocnym strzałem sprawdził golkipera Gruzji. Po tym dośrodkowaniu Jakuba Malca znów piłka trafiła do napastnika, oczywiście do Włodarczyka i ten uderzył, ale zbyt lekko i zbyt niecelnie, by podwyższyć prowadzenie. Ostatni akcent pierwszej połowy to jedyne zagrożenie ze strony Gruzinów, natomiast w tej sytuacji doskonale poradził sobie Jakub Ojrzyński, pewnie wybijając piłkę i sprawiając, że Polacy schodzili na przerwę z jednobramkowym prowadzeniem.
Druga część meczu była z kolei znacznie bardziej otwarta, więcej było sytuacji z jednej i z drugiej strony. Zaczęło się od uderzenia Georgiego Gwisianiego. W odpowiedzi Mateusz Fornalczyk przeprowadził indywidualną akcję, oczywiście podał do Szymona Włodarczyka. W przerwie doszło do jednej zmiany, zadebiutował kolejny zawodnik za Kacpra Sezonienkę, pojawił się Iwo Kaczmarski. Polacy też mieli swoje okazje, ale to Gruzini kontrowali w tej sytuacji znów Gwisiani. Wydawało się, że opanował sytuację Ariel Mosór, ale odbiór Gwisianiego strzela, broni oczywiście Ojrzyński. A to drugi gol dla Polski. Świetne wprowadzenie Mosóra do Jakuba Kisiela. Ten mija jednego zawodnika, wprowadza piłkę w pole karne do Patryka Kusztala, który zalicza drugą asystę, a Szymon Włodarczyk strzela swojego drugiego gola. Był tam, gdzie trzeba napastnik, natomiast trzeba wyróżnić również rozgrywającego za to bardzo mądre wprowadzenie, umiejętność wygrania pozycji, no i też czujność skrzydłowego przy tym podaniu. Bardzo dobrze zachowała się ofensywa reprezentacji Polski. Gruzini starali się odpowiedzieć, ale tak naprawdę zostały im tylko stałe fragmenty gry. W odpowiedzi prostopadłe podanie Kaczmarskiego do oczywiście Włodarczyka. Ten jednak z ostrego kąta strzela bardzo niecelnie. Straciliśmy również piłkę na własnej połowie. Tu jest Georgi Abuaszwili. Jego rajd był udany, ale to podanie na jedenasty metr już niecelne. Jedyny raz w tym meczu, gdy po stałym fragmencie gry Polacy mieli problem, gdy do piłki nie doszedł Jakub Ojrzyński. To ostatni akcent tego spotkania. Dośrodkowanie Polaków z rzutu rożnego, nie było żadnego zagrożenia, a więc Polacy pokonują Gruzję w pierwszym spotkaniu w La Mandze. Przypomnijmy, że w jego ramach zmierzą się również z Norwegią w sobotę o godzinie piętnastej oraz z Chorwacją w poniedziałek również o godzinie piętnastej. Mecze te obejrzycie na kanale Łączy nas Piłka.